No chciałam powiedzieć, że byliśmy wczoraj w kinie na Formule jeden.
O właśnie, dobrze, że ten temat poruszyłaś.
I, i chciałam...
Aniu, możesz powiedzieć, jaka byłaś przed filmem, a jaka byłaś po.
No właśnie chciałam powiedzieć, ale przerywasz!
Sorry, oddaję ci głos.
No, e, więc ogólnie to ja nigdy tego nie oglądałam. I, i tak szczerze mówiąc, to poszłam do tego na ten film tylko dlatego, że ty chciałeś. No a zawsze wybieramy to, co ja chcę, więc teraz się zgodziłam. No i na początku myślałam, że to będą jakieś wyścigi i będę się nudzić. A była tam taka fajna historia i bardzo się w to wciągnęłam. E, I można powiedzieć, że kibicowałam temu aktorowi w tych wszystkich wyścigach i bardzo przeżywałam to wszystko.
Tak.
E, I normalnie aż się za rękę ściskałam, tak się stresowałam. I ba- naprawdę bardzo mi się podobało.
Tak było.
I nawet dziewczyny, jak nie, nie lubicie albo nie wiem, nie oglądałyście wcześniej, to naprawdę fajnie pójść i na pewno wam się spodoba. E, Także bardzo polecamy. Nawet osobom, które nigdy wcześniej nie miały kontaktu z Formułą jeden.
Dokładnie tak, bardzo fajnie. Bardzo fajne efekty dźwiękowe były.
No, mi się spodobało, jak oni mówili Formula One, Formula One, Formula One.
Jak mówiła?
Tak ładnie, takim angielskim, Formula.
Aha, no. No tak, to prawda. Swoją drogą takie moje ciche marzenie to było jechać na wyścig. E...
No i właśnie jak wyszliśmy z kina, to ja powiedziałam, że chcę obejrzeć to na żywo.
<laughs>
Tylko fajnie, jak się ma komu kibicować, a jak się nikogo nie zna, to takie...
Tak, no niestety nie mamy już Polaka w stawce. Kiedyś był, a już nie mamy, ale może, może, może kiedyś się jeszcze pojawi.
I wiem, co to znaczy box, box, box. I jak szybko oni w ogóle te opony tam zmieniają, to jest szok jakiś.
No, w trzy sekundy.
Jezu, już, już, już i już jedzie dalej, nie?
No,
No, naprawdę szybko.
to prawda.